Przyjrzyjmy się pierwszemu przedmiotowi, kusza. Taka, nie wiem, z jakiej to może być bajki. Nie poznaję tego kolesia. Trzy naboje. Po polsku jest ostrzeżenie. Egmont. Nie wiem, do jakiej gazetki to było dodawane, a na bazarku było za złotówkę. Tu mamy kuszę niby z trzema nabojami, mi brakuje jednego. Już się nią bawiłem. Ale na początek jak to wygląda. W ten sposób. W ten sposób. To jest tylko na ozdobę. Tu się naciąga, tu się naciska i strzela. Tylko nie zawsze to wychodzi. Tutaj też nie jest nic sygnowane. Co by to mogło być? Więc naciskamy, wsadzamy tego dzióbka i strzelamy, o ile mamy szczęście, że wyszczeli. O. Wystrzeliło lelawo. No, jak widać, słabo strzela.